Nie tylko według nauki Kościoła, a więc całego tego dziedzictwa, które przez dwa tysiące lat powstaje, kobiety i mężczyźni są sobie równi w swej godności, ale taka jest też nauka Pisma Świętego, na pewno zwłaszcza Nowego Testamentu, bo widzimy też pewną ewolucję myśli. W Starym Testamencie, już kiedyś wspomniałem, są dwa dekalogi i między jednym a drugim, a więc tym obecnym w Księdze Wyjścia, dwudziesty rozdział, i Powtórzonego Prawa, piąty rozdział, już widać pewien postęp. Już kobieta, ta żona, nie jest jednak częścią domu bliźniego w takim samym zakresie jak jego służba czy zwierzęta. A więc jakiś jest już na szczęście postęp. Zauważmy oczywiście kontekst historyczny, lata przed naszą erą, jakie były wtedy w ogóle, jaka pozycja kobiety w różnych narodach starożytności. Natomiast w Nowym Testamencie, w czasach Chrystusa, kiedy wciąż kobieta jest na dalszej pozycji w stosunku do męża, nie tylko w judaizmie, ale też w Imperium Rzymskim, gdzie oczywiście są niektórzy filozofowie jakby walczący też o prawa kobiet. Mamy jednak jednoznacznie w osobie samego Jezusa wyraźny sygnał, że do grona uczniów zaprasza kobiety. I widzimy potem naukę apostołów, wyrażoną choćby w listach, gdzie święty Paweł niejednokrotnie powie, że nie ma już mężczyzny ani kobiety, nie ma Żyda, nie ma Greka, niewolnika i wolnego. Oczywiście to stwierdzenie, że nie ma mężczyzny i kobiety, nie ma na myśli dzisiejszych genderowych spojrzeń na tę sprawę, jakoby to oznaczało zatarcie różnicy płciowej. Chodzi o tę samą godność. Właśnie święty Paweł podkreśla, w Chrystusie jesteśmy na tym samym poziomie. Ta sama wartość i godność osoby, niezależnie od płci. Przy czym ktoś by mógł powiedział, mógłby mi powiedzieć, no ale przecież ten sam święty Paweł w liście do Kolosan oraz do Efezjan pisze, że żony mają być poddane mężom. Otóż ktoś, kto to twierdzi i mężczyźni, którzy dzisiaj się na to powołują i stają się w domu takimi tyranami, ja tu jestem panem, ty masz mi służyć, oczywiście wyrywają te słowa z kontekstu literackiego. Zauważmy, zwłaszcza proponuję list do Efezjan, piąty rozdział, od dwudziestego pierwszego wersetu. Jest piękny na kilka wersetów podane zasady życia rodzinnego, tak zwane Haustafeln, czyli tablice rodzinne, gdzie zanim jest powiedziane, że żona ma być poddana mężowi, a potem jest tak naprawdę przecież powiedziane, że mąż ma miłować żonę tak jak Chrystus Kościół, czyli gotów oddać życie za żonę. A przecież ten, który oddaje za kogoś życie, to raczej jest w pozycji właśnie podporządkowanej. Bo jeżeli weźmiemy Pana i sługę, to raczej sługa ma chronić życie Pana, niż Pan, który ratuje życie słudze w niebezpieczeństwie. Oczywiście my mamy tę wyjątkową sytuację, że Pan Bóg w osobie Chrystusa jako Pan oddał za nas życie, ale to jest ta w ogóle sytuacja niezwykła, ale jeżeli mąż ma oddać życie za żonę, to on jest jej sługą. Otóż zanim będą te szczegółowe wskazówki dla męża i dla żony, mamy ten mocno brzmiący werset Efezjan pięć, dwadzieścia jeden, czyli bądźcie sobie nawzajem poddani w bojaźni Chrystusowej. Nie ma podstawy biblijnej dla przemocy domowej. Nie ma nigdzie tu sugestii, że mężczyzna ma panować nad kobietą. Są inne role do spełniania, inna, inna jest też struktura psychofizyczna kobiety i mężczyzny, ale równość i godność osób absolutnie wyrażona w Nowym Testamencie już zwłaszcza, nie mówiąc o tym, że w nauczaniu również Kościoła. Ktoś mógłby w związku z tym powiedzieć, że Kościół jest niekonsekwentny, bo nie udziela święceń kapłańskich kobietom. Skoro równość, to dlaczego nie udzielić tych samych praw i zasad i przywilejów obu płciom? Tu znowu, podobnie jak z sakramentem pokuty, którego nie wymyślili sobie księża, lecz zostało to zlecone przez samego Zbawiciela apostołom. Tu również musimy być posłuszni temu, co uczynił Jezus Chrystus na ziemi. Jak widzimy, otoczył się gronem mężczyzn, konkretnie dwunastu apostołów, i choć były też kobiety im towarzyszące, gdzieś tam lekko z boku czy z tyłu, to również gdy jest ostatnia wieczerza, gdy jest ustanawiany sakrament Eucharystii i kapłaństwa, nie widzimy wymienionych kobiet jako uczestniczek tej wieczerzy paschalnej. Wprost przynajmniej nie są przez ewangelistów wspomniane. Niektórzy twierdzą, że one tam też były albo by były, gdyby nie maskulinistyczna mentalność, że przecież to powstaje na łonie pierwotnego Kościoła, który często był jeszcze judaistyczny, więc pewnie dlatego apostołowie nie wspominali kobiet, że Pan Jezus na pewno chciał ustanowić kapłanki, ale pod wpływem mentalności i kultury, która go otaczała, tego nie zrobił i z tego się wycofał. Jest to bardzo jednak karkołomna argumentacja, dlatego że Pan Jezus, gdyby to było prawdą, to to by była jedyna sytuacja, w której Jezus czegoś nie dokonał, co zamierzał. To by była jedyna taka chwila, w której Jezus ugiąłby się pod naciskiem kultury i mentalności. Pan Jezus i tak już wywołał rewolucję, można powiedzieć, pozwalając się dotykać kobietom, nawet cudzołożnym, samemu dotykając trędowatych, samemu łamiąc wielokrotnie prawo szabatu. Dlatego złamanie jeszcze te, tej zasady, że, że nagle kapłankami są kobiety, bo w judaizmie rzeczywiście kapłanami są tylko mężczyźni, ale w niektórych religiach ościennych były kapłanki. To nie było zupełnie nowe.
Po prostu gdyby to było zamiarem Bożym, to Jezus uczyniłby, udzieliłby sakramentu kapłaństwa również kobietom. My to przyjmujemy w geście posłuszeństwa decyzji Pana Boga i nie wydaje się, żeby Pan Bóg w międzyczasie zmienił zdanie. Nie mamy takiego objawienia jakiegoś i jego nie będzie. Natomiast ja osobiście nie miałbym nic przeciwko temu, żeby do koncelebry stanęła ze mną kobieta kapłan, ale nie byłaby ona ważnie wyświęconym kapłanem, ponieważ kobieta nie stanowi odpowiedniej materii dla tego sakramentu. Po prostu to jest decyzja Pana Boga, a nie jakaś yy, no, niewłaściwa decyzja Kościoła.